ósmego porządku obrad. Jest to podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej miasta Bielsk Podlaski na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego czwartego wraz z prognozą kwoty długu i spłat zobowiązań na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego czwartego. Projekt uchwały zawiera też autopoprawkę. Pani skarbnik wyjaśniła. Otwieram dyskusję. Nie ma zgłoszeń do dyskusji. Zamykam dyskusję i przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę przycisnąć przycisk za i podnieść rękę. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw i podnieść rękę. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuję się i podnieść rękę. Informuję, że w głosowaniu jawnym za podjęciem uchwały głosowało dwudziestu jeden radnych, przeciw zero, wstrzymujących się zero, a więc uchwała została podjęta.